Rip their hearts right out of their chest.
Witam widzów wszystkich. Wszystkim y, paniom życzę wszystkiego dobrego, żebyście zawsze chodziły uśmiechnięte i były szczęśliwe w dniu. Jejciu, jejciu, pisaliście, żebym nagrywał coś innego, bo tego Smoldera rzuciłem i krzyczeliście znowu, ale no nagrywam z patcha ciekawostki. Seraphine dostała mega zmiany, ale to są tak dziwne zmiany, ja nie rozumiem, nie rozumiem w ogóle tych zmian. Dla mnie to są nerfy w ogóle, to jest, oni to wcisnęli w Adjusted, to są nerfy. Bo nie podoba mi się, że Seraphina jest taka silna na A D carry, to jest prawda, bo ona tam góruje w win ratio, ale to nie jest wina Serafiny, tylko to jest wina tego, że A D carry są słabi i Riot tego widocznie nie rozumie. Bo po co grać jakimś A D carry i zrobić jeden błąd i umrzeć, jak można wziąć Serafinę, złożyć Moonstone'a, yy, Redemption na przykład i, i ten, i być trzy razy bardziej użytecznym po prostu, bo się grupujesz, wciskasz T W. Nie wiem, co oni teraz chcą nie zrobić, bo dostała nerfy cholernie, manę o połowę jej wzięli, na osiemnastym poziomie ma o połowę mniej many. A mana koszty już do góry poszły. I na maga to też nie są jakieś super buffy, bo kuszu szybciej leci, E chyba więcej bije, W trochę znerfili. D W to jest najsilniejszy spell od Serafiny i R K bije mniej chyba i cooldown też wzrósł. No tak nie, dla mnie to są nerfy jak cholera. No chciałem pod, chciałem pod full A P zagrać, ale tu nie siedzi, bo mnie Kassadin mnie skontrował dosłownie.
That's no reason to keep quiet. Hey, wanna hear your song?
Nic nie mogę zrobić to Kassadina.
Sit down and listen up.
Po prostu go obijać. I może nie tracić milionów przy tym. Dlatego też Fish Strike'a wziąłem. Tym tonikiem nowym. Wiem sobie, poziomy są giga ważne na Serafinę.
Haven't heard a soul that wasn't at least a little raw.
On nie ma Doran's Shielda w sumie. Te nutki też jej znerfili, mniej biją teraz. Skalowanie jest gorsze. W sumie ten Kassadin tak strasznie wziął build, nawet widział, że na Serafinę gra, nie? Ale taki build zakopał, jakby mi do, plu, do ryja pluł. No zobaczymy obrażenia tej Serafiny.
Folks only love a reflection when it isn't
No nie bije tak mało z tej pasywy, jak prokują cały czas.
Love the captive audience.
Mogę podejść, żeby zawsze troszkę golda więcej by wpadło. To jest tak, że mnie nie ma za jak zapuszować za bardzo. pięć A D jej zabrali. Mana Regen chyba do góry poszedł.
Hear the world in my voice.
Ja tak z tych właśnie z tych zmian nie wiem, co oni chcą osiągnąć tym do końca. Te miniony też bije mniej, ale fajny buff jest taki, że szybkość pociska, pocisku na Q, to sobie zobaczymy. To jest fajny buff. Ja bym chciał, żeby ona była magiem, ale on nigdy nie będzie magiem.
Maybe the world's not ready for me.
Zawsze będzie support.
I don't mind waiting.
Mi daje damage miniony, co? Wezmę, może katapultkę dzięki temu dobiję. I pięknie. To jest taki, że nic nie robię, żeby pokonać tego Kassadina. Pusznąć to teraz i nastakować te wave'y? No dużo dostał na twarz, tylko on ma T P K i sobie wróci do bazy, no. Ale to nie jest tak, że ja będę kompletnie bezużyteczny, nie? No nie mogę tego tych C S-ów zabrać.
Don't mistake me for my lyrics.
No dobijany na razie nawet ładny jest. First Strike siedzi. Mogę to na hard spuszować, ale ona teraz nie puszuje tyle. Bo i zabrali ten damage, te miniony.
Sit down and listen up. Stage fright? <laughs> Never heard of it. <laughs>
Ja to pusznę, żeby mu... Mam Briar z góry jakby co. O, miniony mnie maszczą niestety.
And down with you.
No i trochę many. Na się górnej strony trzymam. A tutaj był Graves. A ja mam Prio teoretycznie. Też nie chcę minionów głupio farm tracić. Ale to nie ma się o co bić, nie? Zrobiłaś tego kraba, czy mi się wydaje. Nie D C S-ów marnować. A ten Graves tam wchodzi.
Feel that reverb. Listen.
Nie, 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 nie kliknąłem w katapultkę. Flashował ten Graves. Ja się nie spodziewałem, że Graves się będzie bić tam, bo nie miał o co po, poza tym. Bym to spuszować na hardo?
Love a captive audience.
Te miniony się tak ułożyły trochę pechowo.
Dazzle 'em. Looking for a song in
Ja wiem, że Graves nie żyje, mogę sobie pozwolić. Many już. Powinien zwardować dół, a nie teraz go obijać, ale First Strike'a trzeba prokować, no ale nie mam go jak zatrzymać, no ale zobaczymy. Ma trochę free farmę, ale... A, miniony, uwielbiam jak tak robicie.
This one's for you. Sit down and listen up. Music helps you keep your head up.
Cofniemy sobie, mam atomik. No Archangela i tak trzeba złożyć, ale dużo na przykład... Ciekawe ile A P tracę, tak mi się wydaje, że na około z dziesięć A P, nie no może dziesięć aż nie, ale spore te nerfy na manę są. Tych pot nie musiałem kupować w sumie nawet, ale ja myślałem, że będzie mieć flita i ten.
Everyone's got their own Mine's
Będzie w mnie kurzu coś, ale on się skupia na C S-kach, dobrze to jest.
Mwah! Love a captive audience.
O ja pier... Myślałem, że dobiję. A bota? No ja mam szóstkę, myśmy mogli coś zrobić, albo do lasu? Ale się nadział.
Easier to hear someone else.
Jak on tu po czystą wizję przeszedł, czego nie widziałem. Kasani szósty poziom, skakanie na twarz tak zwane będzie teraz. Kończy zabawa już teraz. Na Fish Strike do niego rzucać. Dominacja w lesie jest, ale mamy Vayne w sumie?
Gonna lose the rhythm? It's
Ja nie mam R-ki, nie wiem czy się chcemy bić. Zwardował teraz.
Ja mogę podejść, on nie jest tak, że może cały czas wchodzić. Czy mam agro na tym smoku? Go wyciągnijmy. Powinien spele stakować. Mi daje Adaptive Power ta pota, nie? Mamy tego smoka. Okej. Mi idzie niestety, mogłem to przepchać i zejść, ale myślałem, że, się, że ta, coś się stanie złego z tą.
Not sure where I'm going. Can't wait to find out.
No ja blind pickowałem, nie? Vayne dałem pro tego. Dużo mniejsze są te obrażenia. Oczywiście, że nie skacze we mnie w ogóle.
Hope I don't get lost in all this music. Run and hide
Zostawcie mnie. Maskot, nie? Oczywiście, że ma.
Not a fan.
Tam jeszcze Grace był. Ja mu tak to ładuję jak skurczybyk po prostu, naprawdę. Nie widziałem tej Janny. Poszła, przyszła rzeką, nie? Nie tym. Moja wina. Czy flesza straciłem? Ja pierdzielę. No
Hmm.
tam czterysta movement speeda ma Janna z normalnym butem.
Of course they do.
Ale już o Jannie narzekałem w jakimś odcinku. I kill do Kassadina, no strasznie, strasznie. Nie, nie powinien w ogóle w górę uciekać. Nie spojrzałem, splashowałem najpierw.
Feel that reverb.
No tak, dużo mu zadaję.
Even in my sleep, I hear you sing.
Że się przestraszę zaraz. A z Tomaną nie jest tak źle, jak myślałem akurat, no ale to zawsze nie będzie źle, jak zacząłem z łezką, no.
You can't keep your song inside. Not like yours.
To trade wygrywa, to jest najzabawniejsze. Ja mogę zejść, mam play. Dobra, spróbuję pod max F, walone w T W. A nikogo tu nie ma przecież.
And down me. Cities have songs too. Zaun and I.
Na co narzekasz? Kassadin mida przepcha? No ja tu nie mogę tak siedzieć w nieskończoność.
Feel that reverb.
Zdążyłem Fish Strike'a spoko. Moim zdaniem, że on każdy ten trade wygrywa, no bo on się... Ma tego shielda.
No nie mam warda, z tyłka ci to wezmę. No, dochodzi do takiego rzeczy, że się nic... No, ja mam na jedno kół tego wave'a całego niby. Nawet nie.
Gotta find the rhythm in the chaos.
Dużo mniej bije, nie? Bo ten chyba damage modifier z tej pasywki też zmniejszyli w miniony, albo z Q? Było w Q miało z powiększonym damage w miniony i też to znerfili. No nie wiem. Ja raczej widzę, że ten Kassadin zrobił jeden v dziewięć w tej grze. Chyba że smoki wystakujemy, ale późno ten pierwszy smok padł.
Come for the show, stay for the message.
Jak ja nie dobiłem tej katapulty?
Hard to stumble on this stage, but it sure does.
Co? Naprawdę? No to już nic nie bije w te miniony. Możemy go zabić, czy nie? To... Goń go. Nie? Nie? Czemu? Ona go zestunowała, czy nie? A ja mogłem poczekać z tym, mogłem z E zacząć w sumie. A nie robić jakieś głupoty. A, próbuję coś zrobić, no bo nie chcę, żeby ten Kassadin nie miał aż tak, wiecie, darmowej tej walki. Nie, tam Kassadin będzie, ja pierdzielę.
Making it up as I go. Ba ba da beep ba. Love a capped body.
Jeszcze Janna tam jest do tego. Mogę się speeda. Nie, gdzie jest moja Erka teraz?
This one's for you.
Może umrze ten? Umarł ten.
Enemy. Shut down.
Mają trochę przewagę liczebną tutaj. Ja, przychodzi piąstkę zbić, to masz. No ja mam T P K, mam całego Archangela, Boże.
We fight for our lives every day.
An enemy has been slain.
W niego spele wyciepać. Tego Fish Strike'a też wziąłem tylko dlatego, żeby, wiecie, trochę mieć golda więcej, nie? Bo wiedziałem, że na tej linii po prostu nic mu nie zrobię, więc jak najwięcej mieć dodatkowych statystyczek.
Ally has been slain.
This one's for you.
O, one-shotuję w końcu łaskawie.
I'll fight
On zabije go, ale w sumie to dużo bije, jak ma low T H P. Nie wiem, czy nie musi flashnąć. A on przewidział to, że mu tyle H P zostaje.
Enemy has been slain.
No. Kurde, myślałem, że go to zabije, szczerze mówiąc. Tam Smoldera widzę, że gonią po lesie.
feeling like I'm yearning for something I've lost.
No, mida spuszować. No dobra, mają go.
One day, I'll catch
Miss Fortune wchodzi do
An enemy has
them song.
Riot, skoro ma T P K.
been slain.
Tak fajnie H P zostaje tym minionom. Tak idealnie, żeby nie dobić.
Sit down and listen up.
Graves. Kasani tu tepuje. Dobra, to uciekamy za wieżę. Do Janny.
Wonder what I sound like upside my head.
No wolę to oddać Jannie. Graves zerkował. No nie wiem, bo on z każdej strony zatrzyma. No ale smoka mamy z tego, no okej. Ale głupia śmierć. Ale jakby Janny nie było, to bez execute. Musiał, albo Graves mi Erką trafił. Chociaż daleko był ten Graves, ta Janna mnie podbiła.
You have been slain.
Malignance mi każą robić naprawdę? No w sumie po tych nerfach na Erkę. Ale nie wiem, czy ja chcę Malignance. Maskę chyba zrobię, bo będą stakować. Właśnie to jest też ten problem tych magów niektórych, że kurde, rozbicie maski na dwa itemy tak boli, że nie jest mana itemem maska, nie? Wcześniej mieliście dwupak po prostu.
All right, Sarah, no big deal.
No nie, dobra, ale na tego mida nie przychodzi, a to nie jest tak, że my go nie zabijamy. No tak, Kasani zrobił on wina i to nie moja wina. No teraz ma plate'y darmowe z mida, bo ona woli zrobić te wilki zamiast mu zatrzymać go. Nie wiem dlaczego.
Love the captive audience.
Nie wiem czemu to tak nie chce na mida przyjść.
Hear the world in my voice.
Go nie widać w ogóle. No co, Kasadinek chyba. No nie wiem, to Briar coś zrobi w tej grze, czy ona tylko od kampa do kampa leci?
Joy's too sorry.
No nie na midzie, tylko żeby na bocie. Ten bot jest pełnopuszowany, ja bym tam zszedł, ale... Lepiej bym się czuł z tą. Dawaj, no mogę iść, no może zrobimy coś, dawaj, no teraz forsujemy coś.
Making it up as I go. Ba, ba, da, dee.
You have slain an enemy.
Chciałem coś zrobić, cokolwiek.
And down.
Mam double cooldowny na flashu, więc też tak mnie to nie boli. O, Kassadin idzie Briar teraz zabić, albo mnie, ale mam wizję na nim, więc idzie do Briar. I będzie pisane, że mid diff jest.
Killing spree.
Mine starts with the
Shutdown jeszcze idzie do Kassadina. Znaczy mamy ceceki na niego.
Enemy has been slain.
To jest taka mała nadzieja też dla mnie.
Team has destroyed a turret.
On cię goni, czy jak, jak go wyminąłem? Jak ty Kassadina wyminąłeś? Co się stało?
captive audience. It's harder to stumble on this stage, but it sure does hurt more.
Gonią dalej? No nie mogą cię chyba gonić, nie? To jest Kassadin, już do farmy podszedł. Mm-hmm.
No na P buildem, no właśnie to z dwa itemy kupuję i tak naprawdę jeszcze potrzebuję C D R-a jakiegoś, bo mam z run na maksa.
Your team has destroyed a turret.
Chociaż mogłem chyba z tego attack speedu wziąć C D R-a, no.
For the longest time, I couldn't hear myself over the crowd.
Eee...
So, part of me.
Nie wiem, co tu mogę więcej zrobić. Ta jedna śmierć była tak naprawdę super głupia i tyle. Próbowałem jak kretyn, no ale... On ten Kassadin nie romuje w ogóle, on tak wywalony ma, a jak ja za nim pójdę, to się wypierdzielę.
Killing spree.
No właśnie.
Not sure where I'm going.
Shut down.
No nie ma wizji żadnej, to jest tak logiczne, że tam gdzieś pójdzie ten Kassadin. Mogę teraz iść w bota w sumie. Smolder nam idzie. Nie wiem, czy tu Kassadin nie idzie, muszę w dół uciekać od razu.
Everyone's got their own muse. Mine's everyone.
Może Briar jest blisko. O! Coś go tam niby dziabłem, no ale... Kurde, mogłem szybciej to zagrać. Ale z czemu ona w takie coś wchodzi? Już giga daleko tam byliśmy wszyscy.
One
Kassadin na zaraz tu gdzieś zamknie i się skończy zabawa.
stage is yours.
Ja mam ten piękny W moje, ale tego nie maksuję, więc... Ile Fitzak zarobił? Z trzysta? No, z trzysta.
Looking for a song in everything I'm
Sprawdzane challenge. Motorówkę.
harmonize.
On powinien na bota iść. No dobra. Jakiś turet padł. Zgubiłem się troszkę, ale tylko troszkę. Gdzie na mnie nie erkuje. No, lepiej siebie zerkować, no. Kapachungus. A, nikogo lepiej nie zerkować, dobra, whatever.
Rampage.
Nie wiem, trochę się zgubiłem, ale chciałem do bota iść.
An ally has been slain. Shut down. An enemy has been slain.
Tylko w zoom w zoom build. Ładnie.
So good.
Kill.
No będę dostał małego buffa, no dostałem na movement speed tylko buffa, nie? I chyba Q na początku, na pierwszych levelach, no to, to, to jest nic dosłownie.
Gonna write a kicker out of that one.
Tu smok się... Nie wiem, no zintowałem teraz, ale... Myślałem, że oni nie, nie, nie wejdą we mnie. No w sumie tak do mordy im wchodzę, tak mają we mnie nie wejść. Dziwię się, że Zidane też nie zerkował. Nie, to jeszcze zrozumiałem, że siebie potem na co on liczył. To jest najgorsze, co może zrobić, jak Zilean siebie erkuje, moim zdaniem.
Gotta keep moving with the music.
Dobra, wyciągaj to. Mamy erki wszystkie. Musimy zrobić te smoki, bo Kassadin może jeszcze nie będziemy szesnastego na kolejnego smoka. Zobaczymy, jak się uda Kassadina pokonać, on jest sfidowany w miarę, to będzie fajnie.
Get lost in all the
Wydaje, że on nie może grać w grę, tak stoimy i widzimy go.
Kurde, jak wiedział, że tam jest taka zbieranina na pleckach, to bym wleciał. Idzie na sajdzie całą gierkę.
I hear you.
Czemu teraz nie? Teraz mogła wlecieć do przodu i nie wleciała. To jest też ciekawe. Ale zadajcie mu obrażenie jakieś, no o co chodzi?
Haven't heard a soul that wasn't at least a little rough.
Ja muszę iść na dół, co?
Feeling great.
Baron w sumie okej, no sforsujemy T P Kassadina, tylko mi się mana kończy niestety już.
Your turret has been destroyed.
A to nie jest Baron w sumie, co ja gadam. No Kassadin tam powinien tę dwójkę puszować. Nie, dobra, muszę się obudzić jeszcze.
Thank you.
Nie, to już za głęboko moim zdaniem. No dobra, nie ma nic na mapie, ale nie ma nic o killi oddać, bo to przyspiesza szesnasty poziom Kassadina, wbije czternasty i dostanie piętnasty z tego.
Your team has destroyed a turret.
No nie, no mogłem coś w tym ili więcej zrobić, ale starałem się chodzić po tej mapie.
Breathe with your
No dobrze, że nie są jakieś superowe, jeśli mam być szczery.
An enemy has been slain. Dominating.
Sterowany youtuber klasyk. No i właśnie coś takiego to równie dobrze na bocie mógłbym robić, nie? Bo ta M F K też nie jest jakaś super potrzebna, jak mamy Vayne i Briar w lesie. No zejsowali ich na midzie, nie, nie wiem jak.
An enemy has been slain.
Dla naterki nie użył i Miss Fortune też, to ja nie wiem jak oni ich zejsowali.
Enemy has been slain.
To beze mnie, to jestem bezużyteczny jednak. Ale odczuwam cholernie. Te Q trochę czuć, ale to są nerfy jak skur... Nie powiem co, oni, ludzie jeszcze w ciula robią dosłownie. Mówiąc, że to nie są nerfy.
A summoner has disconnected.
Maybe the world's not ready for me. I don't mind waiting.
No zrobię Serafa, bo mało mam golda, żeby inne itemy zrobić. Problem jest taki, że ten build nie ma C D R a w ogóle. To najbardziej boli. A, chciałem full A P w sumie. Dobra, zobaczymy. No Cryptoblooma mogę zrobić. Cryptobloom jest git akurat. Bo ja na wszystkim nałożę ten efekt, bo to muszę damage zadać, nie? Żeby to się odpaliło.
Even after we found it.
Smolder stackcheck dwieście. Żebym wszystkie te dwójki zrobić, tylko ja nie mogę na Kassadina sajdować, nie ma szans. No spróbuję na smoka poczekał, no. To jest też mi. Mówię to, co mówiłem. On już dostał staka, dobra, to jeszcze. To nie będzie mieć szesnastego na, na smoka.
Media is just all mixed. That's kind of how my
Czemu nawet nie chcę do niego podejść? Ze mną? Mi się wydaje, że go niszczymy. Jak on tutaj podejdzie, a może być, to ja całe H P tracę, się nie umieram.
No nie ma go w tym krzaku, nie? Nie wierzę. Dobra, żałosne. Wcześniej na, na, na Jandrę samym one-shotowałem wave'a, bo pamiętam. To nie jest właśnie... Bo w poprzednim sezonie ja pierdzielę, no zostaw mnie, szatanie. Jakim cudem tutaj przechodzą se przez mapę do mnie całą? Tak, trzeba Serafinę męczyć.
Hear someone else, hear yourself.
No dobra, ja to widzi. Wy możecie go oszczędzić, nie wiem, do smoka z nim czekajcie, no to asysty nie mam. To się trzeba postarać, żeby Serafiną asysty nie zrobić.
Spotlight's yours.
No jak mówiłem, musimy do smoka przejść. No i w sekundę nie wybombił tego shielda, to tam dostaje jakiegoś.
All of you on stage. The music.
No ale czuję się trochę bezużyteczny. Nie będę ukrywać. Chyba dalej nie ma sensu po prostu tych A P składać itemów. Jeszcze maskę rozumiem i potem jakieś takie defensywne itemy to może.
Legendary.
Więc do bazy widzę wchodzi.
Double kill.
No nie wiem, czy to potrzebne jest w ogóle coś takiego, no ale tepnę, bo jak umrę, to będzie na mnie.
Even if I heard every song, it would never be enough.
Killing spree.
Chwyciło go.
Your team has destroyed a turret.
No nie rusza się ten Kasadinek.
Kill. Ace.
No Briar ma fajną gierkę i Vayne.
Has destroyed an inhibitor.
Mogliśmy to skończyć, ale tak jest.
What if I sound like
No coś to tam nie wybije, no to najwięcej bije low targety, a maska pali. Ja nie wiem, czy możemy skończyć.
Your team has destroyed a turret.
Nie, no cofnie, jak już ten co...
Unstoppable. Shut down.
No, mogliśmy skończyć. Dobra, Briar poszło na smoka, dlatego tak trochę się zawahałem. Briar, please. Dobra, cichutko, Briar też nagrywa na YouTube. O kurde, Kassadin to jest. Trzeba iść. Jeszcze wziąć czakuczaszki po drodze. Nie no, mamy tego soula. Nie będziemy Rabadona robić, jak tego so ten soulek jest w grze. No teraz mogę zrobić, obiecałem full A P, to zagramy. Mam jeszcze dwa sloty, no to Void i Rabadon.
Everyone fights to be heard. I'll fight to listen.
Nie no, ja chciałem, bo Seraphine ma, ma potencjał pod maga. Tylko tak jak mówię, ona ta w tym sezonie była jeszcze gorsza niż w poprzednim, bo w, poprze w poprzednim sezonie, tak jak mówię, jeszcze grali te Liandry, grali ten Rylai, a teraz, jak oni grali na, na A D carry, bo widziałem parę razy, ja mało grałem, ale widziałem parę razy, to raszują Moonstone'a i ten Equinox, takie gówna, po prostu takie support itemy, co za grosze dostajesz, w, w Żabce masz promocję zawsze, to dostajesz te support itemy. Nawet już nie grali tych A P itemów w ogóle, więc... A tam poleciało! To nie trafiło chyba nikogo.
For my
A chłopy umierają chyba. Macie shieldzika, bo mogę rzucić. Bo niestety niczym nie trafię w tych typów. Jan już nie przyciąga, ale... Nie no, Kasady nie żyje, to nic nie mogą zrobić. Nie no, coś tam bije, nie są takie cudowne obrażenia, się być szczery. No. No fajną kompozycję mieliśmy, no bo tu miał sens double A D carry, bo mamy takich dwóch supportów, nie? I ta Briar tankowała, bo ona miała ten chyba hybrydowy bardziej build.